Prezentacja regionalnych potraw, warsztaty kulinarne czy występ zespołu Łosiowianie to tylko niektóre atrakcje, jakie czekały w ostatni weekend wakacji na mieszkańców Dąbrowy.
Promujemy lokalne produkty, e, lokalne potrawy i przede wszystkim aktywności e, naszych lokalnych mieszkanek i mieszkańców. Bardzo się cieszę, że z okazji e, pięćdziesięciolecia gminy Dąbrowa właśnie tutaj e, na boisku szkolnym spotykają się nie tylko dzieci, nie tylko dorosły, dorośli, ale również e, nasze opolskie smaki, opolskie smaki, w którym jest e, całe bogactwo kultury.
Bogactwo kulinarne obecne na tej ziemi to efekt przenikania się różnych kultur i tradycji.
Te kulinaria są też niezwykle ważne, bo przecież my tutaj jesteśmy ziemią wielokulturową, tu łączą się różne kultury mniejszości niemieckiej, miejscowości zasiedlonych przez Ukraińców, więc na przestrzeni latach włączone jeszcze w taką polską kulturę, można powiedzieć, że dzisiaj będzie smacznie, można będzie nie tylko właśnie spróbować, ale też powąchać, dotknąć, porozmawiać.
Wydarzenie odbyło się przy wsparciu i zaangażowaniu mieszkańców, którzy w czasie imprezy zaprezentowali lokalne potrawy.
My będziemy smażyć pączki, taki nasz, takie mini pączki. Też
Tak, tak, pączki będą y, serowe y, z nutą cytryny, posypane cukrem pudrem.
Bardzo dobre. Będziemy je zaraz smażyć, także zapraszamy na degustację.
Będziemy częstować taką sałatką regionalną tutaj, z wielu sałatek takich, czy to jest jak taka niemiecka, czy jakaś, tak? <laughs> Brat kartofel, czy kartofel salat, jakaś z tego regionu, bo tu kiedyś też to było znane. To...
Mamy chleb ze smalcem, który u nas w zasadzie na wszystkich imprezach króluje. Także tutaj też chcieliśmy to zaprezentować. Oprócz tego mamy takie syropki różne, pyszne, które są do, do wody, do rozcieńczenia i bułeczki drożdżowe z, z dżemikiem.
Degustacje poprzedziły kulinarne przygotowania, a każdy odwiedzający z pewnością mógł znaleźć coś dla siebie.
Są najlepsze na świecie. Dlatego też tu przyjechałam, chociaż wcale nie byłam zaproszona. I po to, żeby zakupić i popróbować regionalnych potraw.
Wydarzenie wpisano w jubileusz pięćdziesięciolecia gminy Dąbrowa. Smaki łączą Opolskie. Objęte były patronatem honorowym marszałka Andrzeja Buły. Zadanie zostało współfinansowane z budżetu województwa opolskiego w ramach realizacji zadania publicznego Opolskie ze smakiem.